Czas, gdy ciemno jest już o szesnastej. To są uroki zimy, że światło tak szybko gaśnie. Ale ja wtedy wstaję i energię mam na zawsze, pomimo tego, że mogę wyglądać bardzo marnie. Zaczyna się czas, gdy ciemno jest już o szesnastej. To są uroki zimy, że światło tak szybko gaśnie. Ale ja wtedy wstaję i energię mam na zawsze, pomimo tego, że mogę wyglądać bardzo marnie. Ale to nie jest tak, że planuję dużo sukcesów. Zapisuję porażki w każdym rogu marginesu. Każdego ranka czuję, że umieram z tego stresu. To nie znaczy, że od razu zginę bez szczypty uśmiechu. Sam już nie wiem, co ja robię, jakie są kolejne kroki. Czy jedynym moim wyjściem są jebane psychotropy? Ale nie chcę w nauk popaść, pokazać się z innej strony. Przez te całe rozmyślanie serio mam urwanie głowy. Niby mam wielu przyjaciół, lecz czy oni są prawdziwi? Może zakładają maski w środku, będąc fałszywym. Nie chcę tak o nich źle myśleć, bo wyczerpię psychy limit. Bo popadnę w paranoję i przestanę być szczęśliwy. Lecz to szczęście jest na pokaz, nie wiedzą, jak jest naprawdę. Gdy nie miałem pieniędzy, to zawsze dla mamy kradłem. Nigdy się nie przyznałem, tłumiłem w sobie ten bajzel. I dalej jestem cicho, gdy prosto w jej oczy patrzę. Bo to nie jest takie łatwe, jak się wam kurwa wydaje. Macie już prawie wszystko i chcecie powiększać skalę. Ilość waszych zachcianek, niby jest to naturalne, że człowiek chce ciągle więcej, gdy łatwo wszystko dostaje. Robi się powoli zimno, bo w końcu nadchodzi zima. Ręce tak szybko marzną, będę chodzić w rękawiczkach, by zasłaniać swoje cięcia, bo chcę debilizm ukrywać i ukrywać moje łezki w moich pogłębianych czynach. Zaczyna się czas, gdy ciemno jest już o szesnastej. To są uroki zimy, że światło tak szybko gaśnie. Ale ja wtedy wstaję i energię mam na zawsze, pomimo tego, że mogę wyglądać bardzo marnie. Ale to nie jest tak, że planuję dużo sukcesów. Zapisuję porażki w każdym rogu marginesu. Każdego ranka czuję, że umieram z tego stresu. To nie znaczy, że od razu zginę bez szczypty uśmiechu. Zaczyna się czas, gdy ciemno jest już o szesnastej. To są uroki zimy, że światło tak szybko gaśnie. Ale ja wtedy wstaję i energię mam na zawsze, pomimo tego, że mogę wyglądać bardzo marnie. Ale to nie jest tak, że planuję dużo sukcesów. Zapisuję porażki w każdym rogu marginesu. Każdego ranka czuję, że umieram z tego stresu. To nie znaczy, że od razu zginę bez szczypty uśmiechu.